Mnożenie ułamków przez liczby naturalne. Mamy tak 3 czwarte, przepisujemy, a to 5 to nic innego jak 5 pierwszych, bo 5 podzielić na 1 to 5. Teraz góra razy góra, dół razy dół. I teraz ile razy w 15 mieści się czwórka? 3 razy, bo 3 razy 4 to 12. 15 minus 12 to 3, więc mamy 3 i 3 czwarte. Teraz, żebyście wiedzieli, jak zrobić w tym wypadku. 1 razy 3 to 3 plus 1, 4. Mamy 4 trzecie razy, no i zamiast 4 piszemy 4 pierwsze. Wychodzi 16 trzecich. Ile razy w 16 mieści się trójka? 5 razy. Mamy 5 całych i 1 trzecia. To kto z Was wie, ile będzie tutaj i tutaj? Piszcie w komentarzach koniecznie.